To witamy serdecznie. Znajdujemy się dzisiaj w przestrzeni online, bo takie spotkanie było możliwe. I rozmawiam dzisiaj z Martą Siembab, która jest jedynym w Polsce senselierem. Ja próbowałam znaleźć damski odpowiednik nazwy tego zawodu, no i mogę chyba powiedzieć tylko panią senselier albo jest
Możesz powiedzieć senselierką, bo to słowo się bardzo zgrabnie odmienia, tak jak są kobiety sommelierki, to myślę, że może być senselierką, chociaż ja zawsze mówię, że jestem senselierem, bo to od razu łatwiej jest skojarzyć właśnie z tym zawodem winiarskim i gdzieś tam brzmi to słowo podobnie, ale jak ci wygodniej.
Okej. Ja właśnie szukając informacji na temat tego zawodu, przeczytałam chyba Twoje słowa, że jest to inaczej przewodnik po zapachach, że jest to osoba, która jest rodzajem przewodnika.
Mhm.
I myślę, że osobie, która nie jest ściśle związana z tym zawodem, jest troszeczkę trudno zrozumieć Twoją codzienną pracę, dlatego chciałabym, żebyś powiedziała kilka słów na temat tego, czym się tak naprawdę codziennie zajmujesz.
<laughs> Często słyszę to pytanie o codzienność i to też jest zabawne o tyle, że jesteśmy gdzieś przyzwyczajeni do takiej codzienności w sensie regularności, powtarzalności i tego, że jeśli ktoś wykonuje zawód X, to codziennie, nawet jeśli z innymi ludźmi się styka, to wykonuje podobne czynności albo zajmuje się podobnymi rzeczami, albo stoją przed nim podobne wyzwania, podobne zadania i tak dalej. A cały charakter mojej pracy można właśnie streścić w tej różnorodności, interdyscyplinarności, nie chcę powiedzieć nieprzewidywalności, bo to nie jest tak, że dzieją się w moim życiu zawodowym rzeczy, które na mnie spadają z zaskoczenia i wprowadzają jakiś chaos. Przeciwnie, myślę, że to moje życie zawodowe, mimo że składa się z wielu różnych klocków, to jest dosyć, nie chciałabym powiedzieć przewidywalne, ale takie dosyć dobrze poukładane, bo ja przydaję się wszędzie tam, gdzie pojawia się kwestia zapachu, albo sensoryki, albo zmysłu węchu u człowieka głównie i niezależnie od tego, czy jest to potrzeba z obszaru urody, z obszaru mody, z obszaru kultury, z obszaru sztuki, medycyny, terapii, well-being, to wszystko się rozkrzewia w wielu różnych kierunkach i też branże, z którymi pracuję, są przeróżne i zadania, z którymi się mierzę, też są przeróżne i to właśnie ta multidyscyplinarność jest tutaj kluczem. Więc nigdy nie miałam dwóch takich samych dni pod rząd.
Tak.
Nawet jak byłam w takich trasach szkoleniowych, takich tournée szkoleniowych, to Naturalnie szkolenia z zapachami, nawet jeśli jest ich w planie 50 w ciągu roku, to one nie odbywają się z dnia na dzień, bo też praca z zapachem taka intensywna, całodniowa, 7 dni z rzędu jest po prostu niemożliwa, bo jest to zbyt eksploatujące dla układu nerwowego, nie tylko dla zmysłu węchu. Ale ja pojawiam się wszędzie tam, gdzie zapach trzeba albo opisać, albo go objaśnić, albo uzmysłowić ludziom jego działanie, albo wymyślić w kreatywny sposób jego zastosowanie, albo dodać zapach do rozwiązań, które istniały już wcześniej, albo zapachem bawić, zapachem zajmować, rozbudzać ciekawość, albo przeciwnie, na te pytania odpowiadać. I to może brzmieć bardzo abstrakcyjnie, ale jak się popatrzy na takie konkretne przykłady, to jednym z wymiarów mojej pracy jest praca edukacyjna, czyli uczę ludzi jak, na przykład jak o zapachu mówić w takim kontakcie konsultant w perfumerii a klient, albo jak o zapachu mówić w kontakcie działu PR-u danej marki zapachowej z dziennikarzami, albo jak o zapachu mówić, będąc dziennikarzem urodowym i chcąc powiedzieć czytelnikom coś nowego na temat na przykład trendów w perfumiarstwie. Więc tutaj odpowiadamy na to pytanie, jak mówić o zapachu, ale można też szukać swojego własnego języka zapachu. I to jest właśnie ta praca kreatywna. Jakie elementy w zapachu są, jak można się komunikować, mówiąc o zapachu, nie będąc w tej dziedzinie fachowcami, jak zapachy przekładać na kształty, na tekstury, na kolory, jak zapachem projektować, jak wykorzystywać zapach do wpływania na własne emocje, na swój nastrój i tak dalej. Więc to też jest ta utylitarna część, traktowanie jako narzędzia. Dlatego też każdy mój dzień jest trochę inny, codziennie robię coś innego, spotykam się z ludźmi z przeróżnych branż i czasami sama jestem zaskoczona, że dana branża się do mnie zgłosiła. Ostatnio zgłosił się do mnie pan z branży rolniczej i wspólnie będziemy zastanawiać się nad tym, w jaki sposób za pomocą zapachu trzymać dziki z dala od upraw. <laughs>
Rewelacja, rewelacja. Ale jakie humanitarne w ogóle zadanie.
Tak. Tak, i takie też przyjazne dla środowiska, bo też takich rozwiązań szukam.
Rewelacyjne. Tak. Świetne, świetne. Ja dzisiaj rozmawiam z Tobą z przestrzeni Jest Miejsce, to jest miejsce w Poznaniu. I to jest taki w ogóle rewelacyjny moment, bo dokładnie wczoraj dotarło do nas Twoje dziecko, świece, które zostały stworzone, <laughs> pięcioraczki jakby.
Moje pięcioraczki.
No właśnie.
500 raczki. <laughs>
Tak, tak, więc to jest też taki przyjemny moment, w którym ja bardzo miałam niewielki udział jakby w tworzeniu tych świeczek, już jakby na samym końcu włączyłam się w ten proces, ale mimo to mam do nich teraz bardzo emocjonalne nastawienie, ponieważ jakby są takim wspólnym dziełem. No i to są z jednej strony tylko świeczki, aż świeczki, bardzo na nie czekałyśmy. A druga rzecz jest taka, że my w przyszły czwartek mamy tutaj wspólne przedsięwzięcie, mamy warsztaty. I tak jak wspomniałaś, twoją jakby jedną z form twojej działalności to jest działalność edukacyjna i właśnie warsztatowa.
Tak. Mhm.
Czy ty spotykasz na tych warsztatach określoną grupę ludzi, czy to są warsztaty absolutnie dla wszystkich?
To zależy od charakteru warsztatu i od tego, co miał na myśli, jaka była intencja jego organizatora, dlatego że, tak jak mówiłam na początku, motywacja do zorganizowania spotkania z zapachami może być różna. Natomiast to, co zawsze łączy odbiorców i uczestników takiego szkolenia czy takiego warsztatu, to na pewno otwartość i taka chęć do poszukiwania nowości, bo tym na pewno jest praca z zapachem, jest to coś nowego i w dziedzinie sztuki, i projektowania, i terapii, i komunikacji. Gdziekolwiek się nie spojrzy, to wykorzystanie zmysłu węchu jest nadal czymś nowym, czymś takim bardzo innowacyjnym, nowatorskim, więc na pewno ludzie, którzy przychodzą na warsztaty z zapachami, niezależnie od tego, jaka to jest branża, to są ludzie ciekawi świata, lubiący się rozwijać, tacy, którzy chcą też znajdować w sobie, odkrywać swój własny potencjał, poszerzać swoje zainteresowania, też pracować właśnie multidyscyplinarnie, bo tak jak sama powiedziałaś, stworzenie tych świec, a są to nie tylko świece, bo są to po prostu narzędzia do projektowania przestrzeni zapachem i też do takiego projektowania emocji, projektowania nastrojów.
Tak.
To jest coś, co pięknie pokazuje, bo w tym naszym zespole jest miejsce, były osoby zajmujące się wieloma różnymi rzeczami w firmie czy wokół marki i to też jest właśnie piękne, że przydają się punkty widzenia osób z różnych dziedzin i bardziej techniczne, i bardziej kreatywne, osoby pracujące z językiem, osoby pracujące z formą i to wszystko razem pozwoliło nam to narzędzie do projektowania stworzyć, więc ja myślę, że to, co nie powinno być barierą w spotkaniach z zapachem, to poziom kompetencji.
Tak.
Często ludzie mówią sobie tak, ja się na zapachu nie znam, to może to nie jest dla mnie. Po pierwsze, jeśli uważasz, że się nie znasz, to właśnie jest to dla ciebie, a po drugie, ja nie zgadzam się z tym, że ludzie nie znają się na zapachu, bo każdy, kto ma nos i sprawnie działający zmysł węchu, ma z zapachem doświadczenie i to doświadczenie jest takim, to jest nasz kapitał. I ja bardzo często na spotkaniach staram się pokazywać ludziom, zobacz, ile już wiesz, zobacz, ile doświadczyłeś i tylko pomagam jakby znaleźć pudełka, w których tę wiedzę się szereguje i grupuje, natomiast mamy olbrzymi kapitał wiedzy związanej z sensoryką, zwłaszcza ze zmysłem węchu, szczególnie wśród osób kreatywnych i bardzo lubię na takich spotkaniach pokazywać, ile już tej wiedzy jest i tylko pomagać ją porządkować. To też jest takie, warto przyjść i ten swój potencjał odkryć, to na pewno.
Super, super. Pytanie jeszcze mam takie, bo sposób, w jaki opowiadasz o tym, czym się zajmujesz na co dzień, jest dla mnie taki bardzo przejmujący, taki, bo chyba nie ma osoby, która, bo widać po prostu, że żyjesz tym, czym się zajmujesz i to jest niesamowite rozmawiać z takimi osobami, bo ja również do nich należę i dzielę jakby to uczucie w tym momencie.
<laughs>
A czym dla ciebie jest tak naprawdę sukces?
Dla mnie sukces jest przede wszystkim przywilejem pracy z osobami, które kochają to, co robią i to jest wielkie szczęście, o tym myślę każdego dnia, że mam, ja świadomie używam tego słowa przywilej, naprawdę, że mogę spotykać się z ludźmi, którzy kochają swoje zajęcie, że lubią to, co oni robią i ten zapach jest takim sposobem dla nich na wykroczenie poza swoje pole, swoją dziedzinę. I ja wtedy też się uczę od nich. To, że ja mogę pracować z muzykami, z kompozytorami, z szefami kuchni, z osobami, które na przykład robią własne nalewki, z sensorykami wina, z rzeźbiarzami, z terapeutami, z nauczycielami, z opiekunami osób niepełnosprawnych, z inżynierami, z chemikami, z projektantami mody. To wszystko byłoby niemożliwe, gdybym robiła coś innego, a tak daje mi to taką niezwykłą okazję do zajrzenia w świat innych osób, do zaczerpnięcia inspiracji, do poszerzenia swoich kompetencji, do poznania nowych książek, które chcę przeczytać. I sukces to jest dla mnie właśnie możliwość trwania w połączeniu takiego wewnętrznego komfortu, że mogę robić to, co kocham, wybieram sobie projekty, mogę decydować o tym, z kim współpracuję, a jednocześnie jest ten olbrzymi potencjał stykania się z ludźmi niesamowitymi, pełnymi pasji, znającymi się na rzeczach, na których ja się w ogóle nie znam, możliwość zachwycania się poziomem pracy innych. To naprawdę każdego ranka, jak się budzę, to myślę sobie, niesamowite, że mogę w ten sposób żyć i pracować i bardzo to cenię. To jest taki jak jajko Fabergé, <laughs> taki bardzo kruche, cenne zjawisko i naprawdę staram się świadomie to doceniać i skupiać się nad tym i widzieć wagę tego, bo to jest olbrzymia wartość, możliwość kontaktu z ludźmi, którzy kochają swoją pracę tak jak ja kocham swoją i ta możliwość wymiany tego potencjału, to jest niezwykłe. To jest dla mnie sukces.
No właśnie, tylko żeby dojść do tego miejsca, to każda z nas prawdopodobnie musiała dokonać kilka trudnych wyborów i jakby ta ścieżka jest zwykle bardzo taka najeżona schodami i wyboista i zdarzają się też momenty bardzo, bardzo trudne, które tak naprawdę nas budują i do tego sukcesu prowadzą.
Oj tak.
Co z takich momentów wspominasz, co jakby z jednej strony można postrzegać jako porażkę, ale z drugiej strony było dla ciebie taką deską, od której można się odbić?
Ja mam takie szczęście, że odpukać, chociaż jako racjonalistka nie powinnam odpukiwać, ale <laughs> do tej pory nie przeżyłam porażki, która oznacza na przykład, nie wiem, że rozbił się okręt, którym płynęłam, albo że coś zupełnie nie wyszło, się posypało, nie dotarło na czas, albo że ktoś poniósł obrażenia przy projekcie, w którym brałam udział. Trochę żartuję, ale na szczęście nie, bo też jakby wymaga to odpowiedniej skrupulatności, organizacji, balansu między zaufaniem i kontrolą, planowania z wyprzedzeniem i to wszystko staram się gdzieś tam jakby krok po kroku sobie poukładać i to działa. Natomiast takim wielkim wyzwaniem dla mnie, a dla kogoś innego może to się okazać wręcz śmieszne i to też pokazuje różnicę między nami, wielkim wyzwaniem, a jednocześnie takim, fajnie to nazwałaś, taką trampoliną jakby do wyższego poziomu, czy do przekroczenia własnych ograniczeń, była taka sytuacja związana z dziećmi, ponieważ ja bardzo długo nie jestem mamą, nie mam dzieci, miałam bardzo długo do czynienia raczej z młodzieżą, a z małymi dziećmi nie. Nie wiedziałam, czy język dzieci znam, czy go rozumiem, czy mam do niego klucz i to był dla mnie taki obszar, którego się bardzo obawiałam. I zostałam kiedyś zaproszona szczęśliwie gdzieś tam na początku mojej pracy zawodowej do, zresztą przez bardzo niezwykłą osobę, panią dyrektor przedszkola w Olecku. Nie wiem, czy mogę wymieniać nazwy, nazwiska, więc nie będę, ale było to takie doświadczenie, które miało przebiegać dosyć szablonowo. Miałam się spotkać z dwiema grupami dzieci w określonym wieku. I pierwsza grupa to były dzieci gdzieś tak 5-6-letnie. Przeprowadziłam z nimi warsztat i było bardzo fajnie. Po czym miały przyjść dzieci starsze, siedziałam w sali i czekałam na nie. I jakoś tak się ta grupa spóźniała i po parunastu minutach przyszła opiekunka i powiedziała, że niestety te starsze dzieci coś tam nie zadziałało organizacyjnie i rodzice już je zabrali i już poszły do domu, ale są maluchy.
Ojej, <laughs> myślałam, że ale mamy
I do pomieszczenia weszła gromada dzieci, może z 15 osób, maks 3-letnich i ja pamiętam swoją po prostu tachykardię, zimny pot, trzęsące ręce i ja myślę, co ja mam z tym drobiazgiem zrobić? Ja nawet nie wiem, jak takie dzieci postrzegają rzeczywistość, tak, co one myślą, jakie pojęcia one rozumieją, co mogę im powiedzieć, a co nie.
jak z nimi rozmawiać.
Muszę uważać na to, żeby nie dotykały tych rzeczy, żeby nie wkładały, nie wiem, nie dotykały buzi. Po prostu zaczęło mi się kręcić w głowie jak na karuzeli. I jeszcze, żeby dodać w ogóle tutaj, <laughs> żeby dodać grozy do tej całej sytuacji, to pani najwyraźniej stwierdziła, że ja sobie poradzę i przyprowadziła te dzieci i poszła, zniknęła.
Więc już jakby pomijając wszystkie szczegóły takie fizjologiczne, które się działy w moim ciele, to okazało się po paru minutach, że dzieci są przede wszystkim otwarte. I to było niesamowite w ogóle takie moje też, nie chcę, żeby to brzmiało zbyt jakoś tak pompatycznie, dramatycznie, ale takie moje wewnętrzne przeobrażenie w ciągu tych kilkudziesięciu minut, że ja po pierwsze okazało się, że świetnie się z nimi rozumiem, że dzielimy wspólne wariactwa, że dzielimy ze sobą ten sam brak zahamowań w myśleniu o zapachu. Rozmawialiśmy o wąchaniu kapci, o wąchaniu tyłka psa, wąchaliśmy przeróżne rzeczy dziwne, w tym swoje ręce nawzajem. Sprawdzaliśmy, czy można się rozpoznać po zapachu głowy. Nigdy w życiu z dorosłymi czy z osobami gdzieś tam starszymi niż te maluchy nie miałam takiego spotkania wcześniej, a później już tak. I okazało się, że nie tylko potrafię, ale strasznie mnie to kręci, że się z dziećmi świetnie rozumiem i powiem Ci szczerze, miałam takie, ja się tak wzmocniłam, jakby taka zbroja się na mnie wytworzyła w czasie tego spotkania. Ja stwierdziłam, że mi już nic nie jest straszne. I później jak się...
Od tej pory sobie poradzisz.
Tak, że już się nie zdarzy jakby, że żaden biznesmen, żadne spotkania na szczycie, dziennikarze, gale na dywanach, że to wszystko jest stresujące, ale nie tak jak było tamto w pierwszych minutach i to mnie bardzo, bardzo mnie zbudowało i taka autostrada mi się otworzyła i w głowie, ale też wśród takich możliwości zawodowych, więc ja Ani, która mnie tam zaprosiła, bardzo serdecznie dziękuję i powtarzam to za każdym razem, <laughs> jak mam możliwość, bo to też jest takie nawoływanie do osób, które myślą sobie, kurczę, zrobiłbym coś nowego, ale nie wiem co, może ja się nie nadaję, może ja się nie znam.
<laughs>
Właśnie nie, jeżeli uważasz, że się na zapachach nie znasz, albo że się nie nadajesz, albo że nie, to nie dla mnie, im bardziej myślisz, że to nie dla mnie, tym bardziej spróbuj, bo często jest tak, że to, co nas porusza, myślimy, że nas porusza negatywnie, a tak naprawdę być może nas to ekscytuje, ale jednocześnie się boimy i trzeba znaleźć to miejsce pomiędzy, żeby zobaczyć, o co w tym wszystkim chodzi, bo bardzo często to bicie serca i te zawroty głowy to nie jest lęk, tylko ekscytacja przy poznawaniu czegoś nowego. Tak właśnie było w przypadku tych dzieci.
Rewelacja. No historia jest, wiesz, to warta zapisania. Nie wiem, czy już wystąpiła w prasie, ale gdybyś planowała napisać książkę o sobie, to koniecznie wspomnij o tym, to jest rewelacyjna.
To o tym? Okej.
No, ja mam to szczęście, że się niedługo spotkamy się osobiście i powiem Ci, że już z Martyną bukujemy jakby tutaj na miejscu, która będzie się opiekować Twoimi warsztatami, żeby móc w tym współuczestniczyć. Na szczęście jest ich kilka, więc strasznie się cieszę na to spotkanie i będziemy się widziały niedługo w Poznaniu, JEST MIEJSCE na Świętym Marcinie.
Fajnie. Mhm.
Chciałabym Ci bardzo podziękować za to spotkanie dzisiaj i tą wspaniałą historią chyba zakończymy ten dzień.
Dziękuję.
Myślę, że go zrobimy osobom, które właśnie w ten deszczowy poranek sobie będą słuchać tej naszej rozmowy. Także jeszcze raz Ci dziękuję. Niedługo się widzimy i do zobaczenia.
Dziękuję, Dorota. I do zobaczenia niebawem.
Pa.
Dzięki.
<laughs> Pa.